Dzień dobry, Gniazdo Nostalgii z tej strony. Jakiś czas temu zrobiłem pewien challenge Kiszakowi. Mianowicie chodziło o zabicie gargulca bronią halabardą z Tree Sentinela. Wszyscy w ramach tego wyzwania bawiliśmy się po prostu prześwietnie.
W czym najwięcej masz godzin na przykład spędzonych?
Dark Souls 1. I w ramach tej świetnej zabawy Kiszak postanowił mi dać kolejne wyzwanie.
Dzięki, Gniazdo Nostalgii, że zajebałeś mi jeden dzień z życia, no nie? Odwdzięczę się. Nie, nie, nie. Będziesz BleakFaitha robił.
Mianowicie miałem zagrać w BleakFaitha. I szczerze mówiąc, za to ci, Kiszak, bardzo dziękuję, ponieważ nie spodziewałem się tak wspaniałego tytułu, który zagości na moim pececie. Oczywiście do samego wyzwania przygotowałem się mentalnie i absolutnie pozbawiłem się jakichkolwiek informacji na temat tego tytułu. Jednakże miałem swoje predykcje. Raczej spodziewałem się Souls-like'a. Ale dostałem coś więcej. Dostałem niesamowitą przygodę, którą wam w tym momencie przedstawię. Już sam początek tytułu zamurował mnie. Ta mięsistość wypływająca po prostu z ekranu w tej nieprzemijalnej cutscence. Wszystkie emocje, które twórcy chcieli nam przekazać, są tu wręcz nam podane na tacy. Czujemy wszystko, co jesteśmy w stanie poczuć. Tak przezajebistą cutscenkę otrzymaliśmy. I tuż po tej cutscence otrzymaliśmy przejście, którego by się nie powstydziła żadna kurtka. Przejście do gameplayu. Jedno, co mogę wam powiedzieć na samym starcie. Nie spodziewałem się, że będę sterować aż tak epicką postacią już na samym początku. W dodatku ta ścieżka audio wypierdoliła mnie po prostu z krzesła. No ale ruszyłem do przodu, aż napotkałem swoje pierwsze ognisko. I tutaj pewnie możecie się spodziewać tego, że jakiekolwiek elementy wizualne będą nam pokazywać, które ognisko zostało aktywowane. Ale my przecież nie jesteśmy w Dark Soulsach. Nie ma wizualnego inputu, który by sugerował nam cokolwiek. My po prostu je aktywowaliśmy, więc powinniśmy to zapamiętać. Zresztą my tego ogniska nie będziemy używać, no bo przecież nie zginiemy w końcu. Śmierć jest dla lamusów, które grają w Soulsy. My gramy w BleakFaith. Po pewnym czasie tego przyjemnego chodzenia po tym tytule napotykamy swojego pierwszego przeciwnika. I tutaj kolejny plus się wylewa po prostu z ekranu. System kombosów, który szczerze mówiąc jest tak skomplikowany, że nie starczyłoby mi materiału, żebym był w stanie go po prostu przekazać, więc jedno co musicie wiedzieć. Jest dobrze. Mięsista waleczka oczywiście, że jest tutaj dostępna.
Posoka leje się po prostu na nas z ekranu i czujemy każde uderzenie, które zadajemy wrogowi. Uderzenia, które będą kierowane na nas, też jak najbardziej poczujemy, chociaż mi to akurat nie wyszło, ponieważ przeszedłem na no-hicie pierwszych przeciwników. I tutaj ponownie byliście sami w stanie zauważyć, że w momencie, w którym pokonamy jakiegoś przeciwnika, to zwykle jesteśmy w stanie z niego coś podnieść. I co ważniejsze, w momencie, w którym podnosimy coś z przeciwnika, to nie podnosimy jednego itemu. No bo kogo by na przykład obchodził jakiś mieczyk, który jesteśmy w stanie wydropić z przeciwnika, czy jakąś, nie wiem, część armora. Tutaj dropimy wiele, wiele, w kurwę wiele itemów. I zapewne zapytacie, czy się do czegoś przydadzą. Oczywiście, że tak. W grze funkcjonuje mechanika craftingu. Dzięki niej jesteśmy w stanie zdobyć jeszcze potężniejszy ekwipunek, dzięki czemu czujemy się niczym Bóg. W każdym razie coraz bardziej zanurzając się w tą mięsistą waleczkę, doceniając coraz bardziej te animacje. Pokonywałem kolejne zastępy wrogów, dzięki czemu wreszcie byłem w stanie się dostać na walkę z bossem. I Jezu, co to była za walka? No już po samej nazwie generalnie wiemy, z jakim typem przeciwnika mamy do czynienia. Z pierdolonym zdrajcą. I to jest coś, co wyróżnia BleakFaith niesamowicie pozytywnie na tle jakichkolwiek innych Souls-like'ów. Tutaj, w momencie, w którym mamy do czynienia z przeciwnikiem, dokładnie wiemy, czemu chcemy mu wpierdolić. W końcu to Konrad zdrajca, a zdrajców nie tolerujemy, więc musimy dać im nauczkę, stłuczemy go na kwaśne jabłko. I teraz porównajcie to sobie w głowie do jakiegoś Dark Soulsa czy cokolwiek. No kto by chciał pobić Quelaag? W sensie, co wam zrobiła Quelaag? Nie mamy tutaj podtytułu, tak? To skąd mamy wiedzieć, jakie intencje nią kierują? Kim ona jest? Tutaj od razu wchodzimy na walkę z bossem i wiemy, Konrad zdrajca, no to zdradził. To zasługuje na pierdolone wpierdolenie. I tutaj też przede wszystkim, w momencie, w którym mierzymy się z bossem, to mierzymy się z boską maszyną do siania wpierdolu. Więc ten wpierdol też dostałem. Zginąłem na tym bossie całe 373 razy. I wiecie co? Z każdą jedną porażką coraz bardziej rozumiałem tego bossa. Coraz bardziej rozumiałem, czemu Konrad musiał zdradzić. Czemu zmusiła go niestety ta fabuła tego tytułu do tego, żeby zdradził. I ja wtedy sobie przypomniałem wszystkie zdrady w moim życiu. Przypomniałem sobie mojego wujka, który uczynił mnie mężczyzną i który obiecywał mi wielokrotne, przyjemne chwile. Ale pewnego dnia wziął mojego kuzyna na stronę i to z nim się bawił świetnie. W grze również znajdziemy cykl dnia i nocy i szczerze mówiąc ta gra zmieniła moje życie.
Oceniam ją na 10 na 10. Nie no kurwa, dosyć tej farsy. Żartowałem, jakby co, jeżeli ktoś nie skumał tego, a było to dosyć w oczywisty sposób przedstawione. W każdym razie ta gra to jebany ściek. Ja pierdolę, co to jest za gówno? Zaczniemy sobie od najmniej ważnych elementów i będziemy stopniowo przechodzić do coraz bardziej ważnych. Więc, jeżeli chodzi o stronę graficzną tego tytułu, no to wiadomo, po pierwsze nie jest to ważny element, po drugie wygląda jak ściek, wygląda jak jebane gówno. Czemu? Paleta kolorystyczna tego tytułu sprowadza się do odcieni szarości. Nie ma tutaj absolutnie niczego ciekawego i wspierane jest to przede wszystkim absolutnie zjebanym level designem. Ilość razy, w których po prostu sobie szedłem przed siebie, przez jakieś wielkie kółko, przez wielki korytarz, który był pusty, który nie był wypełniony w zasadzie niczym. No ta ilość była po prostu monstrualna. Zresztą w tym tytule bardzo często biegamy. Biegamy przed siebie, idziemy, prujemy przed siebie przez każdą lokację, ponieważ o jakiejkolwiek interlokacyjności to jesteśmy w stanie co najwyżej pomarzyć. Tutaj po prostu mamy korytarz, który jest prostą drogą i idziemy po prostu przez tą prostą drogę, aż wreszcie docieramy do następnego poziomu. I co nam wtedy wyskakuje? Wyskakuje nam wtedy prompt. Uwaga, chcesz przejść na pewno do następnego poziomu? Jesteś pewien? Może nie zwiedziłeś tego poprzedniego tak bardzo, jakbyś chciał. Tylko szkoda, że nie ma tutaj co kurwa zwiedzać. Co do lootu, który dropi z jakiegokolwiek przeciwnika, no bo skoro jesteśmy przy zwiedzaniu lokacji, no to też możemy podnosić przedmioty, które są poukrywane i tak dalej i świecą się jak psu jajca. A w takich Dark Soulsach 1 do tej pory na przykład nie wiem, jak odróżnić mimika od tej prawdziwej skrzynki. W każdym razie loot jest ten po prostu beznadziejny i nie przynosi nam żadnych korzyści. Zresztą to samo można powiedzieć o rozwoju postaci. Za każdy poziom, i tutaj zresztą nie działa to tak jak w Soulsach, mianowicie w momencie, w którym respimy się przy pseudo-ognisku, którym tutaj jest to ciało wiszące po prostu sobie w przestrzeni, otrzymujemy 2 punkty umiejętności, które jesteśmy w stanie wydać na jakąkolwiek statystykę. Czy te statystyki cokolwiek podnoszą, czy zmieniają nam feeling walki, czy cokolwiek jesteśmy w stanie wykminić z tego, jak rozwinąć naszą postać i jesteśmy w stanie stworzyć tak wspaniałe buildy? No nie. Ładujemy połowę w siłę, połowę w witalność i powinno być git. No ale mamy przecież te różnorakie bronie. No tylko, że wszystkie zachowują się w taki sam sposób, nie mają nic ciekawego wokół siebie, nie mają jakiejkolwiek umiejętności, a trzeba pamiętać, że jest to gra z 2023 roku. Zresztą, skoro jesteśmy przy walce, to animacje, które tutaj jesteśmy w stanie zobaczyć, są po prostu szkaradne, są wręcz obrzydliwe, są przeokropne i absolutnie są do wyjebania i do zrobienia od nowa. Ale na pewno nie przez te same osoby, które zrobiły to gówno. Ja grałem w ten tytuł jakieś 2-3 godziny i naprawdę straciłem bardzo duże ilości mojego mentalu.
I teraz pytanie tutaj, Kiszak. Kurwa, chodziło ci o to, że ja mam przejść całą tą grę? Kurwa, naprawdę? Bo jeśli tak, to mnie popierdoli w tej jebanej Warszawie. I ilości rzeczy, które będę musiał wchłonąć w siebie, żeby przetrwać to jebane gówno, będą tak zatrważające, że ja tego kurwa nie przetrwam chyba. Więc proszę się określ, kolego. Czy chcesz mnie mieć na sumieniu? Ale co jak co, będzie to ciekawa przygoda. Póki co jednak, to było gniazdo kurwa jebanej nostalgii. Do zobaczenia w następnym odcinku. Liczę, że nie z tego tytułu.